Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Tak jak obiecałem, gdy licznik moich subskrypcji osiągnie tysiąc, przeprowadzę konkurs dla moich subskrybentów. No i tak też się stało. Od jakiegoś czasu na moim kanale jest już ponad tysiąc subskrypcji, za co chciałem wszystkim serdecznie podziękować. Szczególne podziękowania dla kanału i użytkownika YouTube'a Mariusza, czyli kanał Pan Rybka, bo bez Mariusza raczej nie byłoby to możliwe. Mariusz dużo promował mój kanał swego czasu, jak i ostatnio. No i od samego początku, jak praktycznie tylko zacząłem się bawić ten YouTube, natknąłem się właśnie na tą osobę. No i stało się tak, jak się stało, że przez te wszystkie lata trzymamy się razem. Jest jedna rzecz, która nas łączy, jednego i drugiego można albo lubić, albo nienawidzieć, co większość z Was oczywiście doskonale tutaj wie. Także podziękowania dla Mariusza, podziękowania dla Krystiana z kanału Krystian Akwarysta i podziękowania dla wszystkich, którzy mieli ochotę zostawić mi tą subskrypcję. Prowadząc ten kanał, miałem okazję przez tyle lat poznać naprawdę wiele osób. Niektóre osoby, chociażby tak jak Taksi Spychu, nie są związane z akwarystyką, ale też gdzieś tam w którymś momencie nasze drogi się zetknęły. No i mamy ze sobą kontakt, nieraz piszemy czy rozmawiamy telefonicznie. Oczywiście Michałowi też należą się podziękowania, bo też nieraz wspomniał na swoim live'ie, czy tam na jakimś filmie właśnie o moim kanale bądź o mnie, co też bezpośrednio na pewno przyczyniło się do tego, że jest was już tutaj tyle osób. Jak zakładałem ten kanał, to nawet nie spodziewałem się, że po prostu kiedyś osiągnę taką liczbę. Na początku chciałem mieć pięćdziesiąt osób, żeby było fajnie, żeby sobie popisać, pogadać. Potem poszło to w taką stronę, że było was coraz więcej, coraz więcej. Ja, jak wiecie, nie mam jakichś tam aspiracji, żeby nie wiadomo co tutaj osiągać, bo niektórzy już naprawdę dali sobie spokój, a ja ten kanał mam kilka lat i czy te suby idą, czy stoją w miejscu, jakoś tam sobie tutaj nagrywam, bo lubię tutaj nagrywać, lubię sobie patrzeć lata wstecz, co się działo. No i też przez tego całego YouTube'a pozwiedzałem trochę Polski, czy to byłem w Zawierciu, czy to byłem w Gliwicach, też tutaj w moich okolicach, bo zdarzają się też osoby, które kojarzą mnie z tego YouTube'a w moich okolicach. No i była możliwość taka, żeby poznać te osoby w cztery oczy, a nie tylko pisząc komentarze, bądź tam przez jakieś rozmowy na kamerkach i tak dalej. Także dzięki wszystkim za to. No i co? Na pewno jeszcze będę tutaj nagrywał. Tak jak wspomniał Mariusz, w planach mam, żeby tutaj robić jak najwięcej live'ów. Postaram się ogarnąć właśnie ten temat, żeby było tutaj coraz częściej jakiś live'ik. Wtedy, kiedy będę miał do tego możliwość, oczywiście teraz łatwiej z urządzenia mobilnego przeprowadzić sobie taki live niż wcześniej z jakiejś tam kamery, bo jakość tych live'ów była jaka była, ale też było fajnie na tych live'ach, zawsze coś się działo, ktoś tam wbijał, niektórym to się podobało, innym nie. Także myślę, że z czasem te live'y tutaj na tym kanale się rozkręcą. Tak jak Mariusz mówił, mamy w planach prowadzić sobie takiego live'a we dwóch. Czy to wypali? Mam nadzieję, że tak. A co u samego mnie? Jak widzicie, musiałem tutaj w sto piątce sobie awaryjnie zmienić filterek. No i przy okazji zmiany filtra wychodzi to, o czym zawsze mówię, że za duży prąd wody powoduje krasnorosty. Nigdy tutaj tych krasnorostów nie było, a tak jak teraz Wam pokazuję, wystarczyło zmienić filtr na około tydzień, trochę mocniej sobie podmuchał i już tutaj na tej roślinie zaczęły się pokazywać krasnale. Także teoria, że prąd wody nie ma nic do tego, jednak się nie sprawdza, bo jak widać ma. I było to sprawdzone przeze mnie już nie raz. Tam, gdzie najwięcej właśnie filtr mucha, pokazują się takie nitki, których za bardzo nikt nie lubi. No i co? Tu z zmian raczej na tyle. Za chwilę Wam jeszcze pokażę, co sobie porobiłem z nadwyżką roślin i przejdziemy powoli do samego konkursu z okazji tysiąca subskrypcji. A tutaj, jak widzicie, mikrozoria zostały przywiązane na szybkości do kawałka patyka, bo nie jest to korzeń, musiałem coś na szybkości ogarnąć. Wyskoczyłem sobie na dwór, znalazłem coś takiego, skończyły mi się trytki, więc połapałem chwilowo na gumki do takiego cięższego kamyka, żeby nie chciał właśnie wypływać, tylko trochę zatonął. Podejrzewam, że już teraz jak go odczepię od tych gumek, będzie ok. Kupię sobie trytki, złapię i będzie to jakoś w miarę wyglądać. Mikrozoria w tym dużym akwarium przerzedziły się, popuszczała właśnie dużo takich szczepek. No i te szczepki postanowiłem, że właśnie sobie tak umocuję, żeby ich nie marnować, bo fajna roślinka. No i zobaczymy, jak to się przyjmie. To samo z anubiasami, które gdzieś tam mi się porozrastały za bardzo. Przyciąłem, tutaj stan jest taki, jaki jest, ale jak widać zaczyna już puszczać nowe, fajne pędy. A tu te wcześniejsze szczepki, które pozostawały, kiedy przyniosłem właśnie tą roślinę.
Przymocowane do kawałka korzenia, dają tutaj radę. Tutaj, jak widzicie, pokazuje mi się już młodzież z tych nowych mieczyków. Nie ma tego jakoś dużo, no bo właśnie z racji wolnego czasu, którego nie ma za wiele, stało się tak, że samica wykociła się w ogólnym zbiorniku. Oczywiście większość tych maluchów została zjedzona, ale parę sztuk udało mi się odłowić. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno krew wymieszana, z czego się cieszę. No i co? I tak to tutaj u mnie wygląda. I za chwilę przejdziemy sobie do tego konkursu. Wymyśliłem sobie takie zasady, które myślę, że powinny być ok. Nie będzie najprościej, ale żeby coś osiągnąć, trzeba się trochę postarać. A co miałem na myśli, mówiąc, że trzeba się trochę postarać? Ano to, że jest was już tutaj ponad tysiąc i fajnie by było, żeby chociaż jedna dziesiąta tych osób na tym kanale moich subskrybentów była aktywna. Dlatego, żeby uruchomić konkurs, wymyśliłem coś takiego, że pod tym filmem wbijacie sto łapek w górę. Po wbiciu tych stu łapek w górę postanowiłem, że pod opisem do tego filmu podam maila. Ten mail można sobie znaleźć, ale żeby było łatwiej, podam wam go w opisie tego filmu. Zobaczycie, że jest sto łapek wbite. Wysyłacie na tego maila swoje zgłoszenie do konkursu, czyli miejscowość, w której mieszkacie, kod pocztowy, adres zamieszkania, no i oczywiście numer telefonu, tak? Imię, nazwisko i na przykład jeżeli posiadacie tutaj jakieś konto, to nazwę tego konta z YouTube'a. I wtedy ja sobie wybiorę taką, bo mam nadzieję, że te sto łapek wbijecie, czyli powiedzmy powinno być wtedy sto maili wysłanych, to powiedzmy środkowa osoba, czyli pięćdziesiąta, która w kolejności wyśle mi tego maila, trafi sobie tą nagrodę, czyli te dwa filterki, no i nagrodę niespodziankę, która się u mnie zdublowała. Także myślę, że będzie ta osoba zadowolona. Jednej rzeczy mam za dużo, bo mam ją podwójnie. Jest to rzecz związana z akwarystyką, chociaż do akwarium tego nie włożycie. A co to jest? No dowiecie się w swoim czasie. Także zachęcam do brania udziału w tym konkursie. Myślę, że nagrody będą fajne. No i przy okazji wy pomożecie mi w tym, żeby te łapki tutaj wbijać, a ja kogoś uszczęśliwię tą nagrodą. No i w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki jeszcze raz za te tysiąc subów i zapraszam do brania udziału właśnie w tym konkursie z okazji tysiąca subskrypcji. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, do następnego, hej.